Dzień dobry, witam w imieniu zespołu szanownych Państwa. Zespół Levino, pełny skład to dziewięć osób. Dzisiaj jest sześć osób z nami. Zespół obchodzi 26-lecie działalności. Tak jak już powiedziano, nie tańczymy, ale gramy i śpiewamy. Wykonamy osiem piosenek. Jako pierwsze Jana Trepczyka, autorska piosenka Pòmeraniô, a jako drugie wiersz Hieronima, wiersz nie, tylko tekst Hieronima Derdowskiego do muzyki Antoniego Sutowskiego.
Starczy, czy mamy troszeczkę tu miejsca? Jeszcze trochę goście mają usiąść na następne. No troszkę.
Będą droga òtwòrzenë.
O.
Czyli tak zwany polonez kaszubski. Ale póki co Pòmeraniô.
Proszę Państwa, to była twórczość mestra Jana Trepczyka. A teraz, jak już powiedziałem, tak zwany kaszubski polonez, Bënóm droga, Derdowskiego do słów, do muzyki Antoniego Sutowskiego. Ponieważ zespół jest z Lęborka, ma taką dobrą piosenkę. Jesmë dzéwczątka z Lãbòrga. Piękne dziewczątka, ładnie ubrane. Jesmë dzéwczątka z Lãbòrga.
A teraz świętej pamięci Antoni Pepliński, tekst i muzyka, Deszcz jesenny leje.
A teraz zbliżamy się do półmetka. Jesteśmy na półmetku. Przenosimy się do lasu. Czemu të, Andrzeju, w lese stojisz? Czemù të, Andrzeju, w lese stojisz? Czemù të, Andrzeju, w lese stojisz? Czë të sã reni, czë të sã reni, czë të sã reni rosë bòjisz?
Czë të sã reni, czë të sã reni, czë të sã reni rosë bòjisz?
Pòjże të, Andrzeju, ze mną bez las. Pòjże të, Andrzeju, ze mną bez las. Tam nóm zaspiéwô, tam nóm zaspiéwô, tam nóm zaspiéwô słowiczek czas.
Tam nóm zaspiéwô, tam nóm zaspiéwô, tam nóm zaspiéwô słowiczek czas.
Jakbë chtos sã nie kapnął, pò jaczémù më spiéwómë, to tak dobëtno, dobëtno, a jô so spiéwóm nié blós jô, më wszëscë, pò kaszëbskù. Tomasz Fopke jest autorem muzyki i słów.
Mòżna spiewac alto, baso czë soprano, jidze wesele, lecë czej webana, jeden dôwô serca, jak Pavarotti, jinszi spiéwô cenkò, zwãkò czësto prosti. A jô so spiéwóm pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, żebë to bëło pò królewskù, pò królewskù brzmi. A jô so spiéwóm pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, żebë to bëło pò królewskù, pò królewskù brzmi. Pò janieckù, ruskù, pò cudzy niemieckù, letkò mùzykòwac, każdé czësto w zespół, tu Òdessa, Malta, hej, pòczëneczkù,
A jô so spiéwóm pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, żebë to bëło pò królewskù, pò królewskù brzmi. A jô so spiéwóm pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, pò kaszëbskù, żebë to bëło pò królewskù, pò królewskù brzmi. A jô so spiéwóm pò Tak to fejn pò kaszëbskù brzmi jak pò królewskù. Tak że, panie profesorze, nie Kaszëba Franciszek Sęsicki, mój imiennik, wiedział, o jakim ludzie pisze. Jakich ludziach.
I równie dobrze umiał pisać i po polsku też.
Tak, no.
I to religijne teksty, piękne wiersze.
I znowu Trepczyk. Żniwa za nami. Mamy kilka piosenek żniwnych. A dzisiaj postanowiliśmy wykonać piosenkę znaną. Grabiórczi, czyli Pòd bòrã brzózka stojała. Grabiórczi, nié, to są żniwa. O, przepraszam. Grabiórczi, a to je Gąsórka, to jest takie podobne. Gąsórka. <laughs> Co gęsi pasła. Nie, Gąsórka.
Jeszcze ostatnia piosenka, ale zanim, widzę tam jedną ładna pani, co drugi tekst wyśpiewuje z nami. Bardzo gratuluję. Dziękujemy. W Kaszëbsczich lasach. Tę piosenkę autorkami są dwie żyjące, jeszcze młode. Pomieczyńska muzyka i ta pani akordeonistka Mudlaw, Teresa Mudlaw muzykę napisała, nagrana na akordeonie w zespole Kaszubianki, a tekst napisała Anna Pomieczyńska ze Swarzewa. Obie żyją, dobrze się mają, jeszcze są młode. W Kaszëbsczich lasach.
Śpiewamy.
Proszę Państwa, Pani Teresie mało. My nagraliśmy dwie płyty. My nagraliśmy dwie płyty długogrające. Mamy z sobą parę, ale... Bis?
Bis!
Nie?
Co to nie? To zgadnie!
W imieniu pani dyrektor chciałabym bardzo serdecznie podziękować Państwu za tak piękny występ. Wszystkim Państwu, jak widać, podobało się i ogromne brawa.
Dziękujemy. Koleżanki i koledzy jeszcze nie wiedzą, ale ja już odebrałem piękny pamiątkowy dyplom za i przyjemno nam, przyjemnie szczególnie dla autora wystawy, że mogliśmy uświetnić wystawę fotograficzną pana Pałasza, a przy okazji po wielu latach, na przestrzeni wielu lat mam przyjemność, satysfakcję spotykać się z panem profesorem Linknerem, Tadeuszem. Także druga przyjemność i dla nas zaszczyt. A myśmy śpiewali Hej Lejle, ja specjalnie tak to wybrałem, ale widzę, że już tam pola.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze może najmłodsza członkini zespołu Wacława, starsza troszeczkę Regina, tu obok niej Krystyna, tu Tadeusz, a na akordeonie grał Stefan. No i ja.
I ogromne brawa.
Dziękujemy.